SILVERHAND jest jedną z najbardziej innowacyjnych i najszybciej rozwijających się polskich agencji zatrudnienia o międzynarodowym zasięgu. Dbamy o Twój sukces nie tylko w pracy, ale również w życiu codziennym u naszych zachodnich sąsiadów. W związku z tym zapraszamy na odcinek z serii WiedzWięcejONiemczech. Myślisz Niemcy, mówisz autobany? Czyli nic innego jak niemieckie autostrady, którym uwagę poświęcimy w naszym dzisiejszym odcinku. Niemieckie autostrady to prawdziwy raj dla kierowców. Pod względem łącznej ilości kilometrów autostrad, Niemcy ze swoimi około 13-tysięcznymi kilometrami tras plasują się na czwartym miejscu w rankingu zaraz po Chinach, USA i Hiszpanii. Najdłuższą autostradą w Niemczech jest autostrada A7, której długość wynosi 962 km i która biegnie przez cały kraj na osi północ-południe, od granicy z Danią aż do granicy z Austrią. Warto również przyjrzeć się oznaczeniu niemieckich autostrad. Wszystkie autostrady w Niemczech oznaczone są literą A, po której występuje odpowiednia cyfra. Ze względu na lokalizację i znaczenie trasy stosuje się trzy rodzaje numeracji. Dla głównych autostrad oznaczenia jednocyfrowe, np. A7. Autostrady regionalne mają przypisane numery dwucyfrowe, np. A80. Natomiast przy mniejszych autostradach regionalnych i autostradach lokalnych stosuje się numery trzycyfrowe, np. A293. Skończmy jednak z teorią i przejdźmy do praktyki, czyli do praktycznych informacji dla wszystkich podróżujących po niemieckich autobanach. Wszystkie autostrady są bezpłatne dla pojazdów do 7,5 tony. Uwaga! W tej kwestii Niemcy planują spore zmiany. Już w 2015 roku niemiecki Bundestag, niższa izba niemieckiego parlamentu, przegłosowała wprowadzenie opłat za korzystanie z niemieckich autostrad dla samochodów osobowych, czyli tzw. PKW Mode. Opłata ta miałaby być uzależniona od wielkości silnika i stopnia emisji spalin samochodu. Na szczęście w nieszczęściu plany w związku z wprowadzeniem PKW Mode pokrzyżowała Niemcom Komisja Europejska, która stwierdziła naruszenie unijnego prawa i zwróciła się do niemieckich władz w oficjalnym piśmie, by nie wprowadzały systemu, który dyskryminuje kierowców z innych państw. O tym, co dalej stanie się z planami Niemców, z pewnością usłyszymy już niedługo. Na autostradach nie obowiązują żadne ograniczenia prędkości dla samochodów osobowych i tych, których waga nie przekracza 3,5 tony. O bezpieczeństwie swoim i innych muszą decydować sami kierowcy. Nie zapominajmy, że autostrady to tylko jeden z rodzajów dróg, na których obowiązują powszechne przepisy drogowe. Warto zatem wiedzieć i pamiętać o następujących kwestiach.
Wszyscy pasażerowie mają obowiązek zapięcia pasów bezpieczeństwa w odróżnieniu do Polski. W Niemczech nie ma obowiązku włączania świateł. O światłach pamiętać należy przede wszystkim podczas jazdy w tunelach i w niesprzyjających warunkach atmosferycznych. I dopuszczalna zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu wynosi w Niemczech 0,5 promila. Uwaga! Przepis ten nie dotyczy jednak kierowców, którzy nie ukończyli 21 lat lub też posiadają prawo jazdy mniej niż 2 lata. Przy kontroli drogowej niemiecka policja, tak samo jak polska, na pewno sprawdzi, czy posiadasz gaśnicę, apteczkę i trójkąt ostrzegawczy. Podróżując autem powyżej 3,5 tony, pamiętaj koniecznie o przenośnych lampach, które świecą żółtym, pulsującym światłem i w razie potrzeby światła te ustaw wraz z trójkątem ostrzegawczym. Nie zapomnij, że również w Niemczech używanie telefonu podczas jazdy samochodem jest zabronione. Twoim rozwiązaniem może być jednak zestaw głośno mówiący lub słuchawka zakładana na ucho. Również w związku ze zbliżającą się zimą warto podkreślić, że w Niemczech nie ma żadnych przepisów regulujących stosowanie opon zimowych. Pamiętać natomiast trzeba o rodzaju używanych opon. Podróżując po Niemczech Twoje opony muszą być oznaczone symbolem MS bądź M plus S. W przeciwnym razie podczas kontroli możesz zostać ukarany mandatem. Na tym dzisiaj skończymy. Do zobaczenia w następnym odcinku.